Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odbieramy nagrody i oceniamy nowy sezon, bo dzisiaj już jest nowy sezon, więc zobaczmy, jaki jest karnet. Karnet, chyba karnet się nazywa, no po prostu. Zobaczmy, tu jakieś podstawowe te, jakieś starożytne znaczniki, to może być fajne, nie, no, nie jest fajne. Mityczna piłka i zobaczmy karty. Kanon, prawy obrońca z Ligi Portugalskiej. Willock, lewy pomocnik z Ligi Championship oraz Nathan, środkowy obrońca 80 pace'a, no ale no te nagrody za połowę karnetu, no to nie jest ciekawe. Tu jakieś paczki mamy z żetonem draft, proszę bardzo. To paczka piłkarzy premium, paczka za 35 tysięcy, tak, 35, no. I zobaczmy, kolejny zawodnik z Ligi Portugalskiej, Fabricio Pozuelo, Pozuelo, nie wiem, jak to się czyta, z Ligi MLS i Brown, nie wiem też, jak to się czyta, ale to chyba ta karta jest chyba najlepsza, tak szczerze. Jakieś zadania z Championship jakby były, no nieciekawie, nieciekawie. Wyzwania raczej chyba nie wyszły, raczej na wieczór wyjdą dopiero. No tak jak myślałem, na wieczór wyjdą, bo nic nie ma. Ale zobaczmy. No nie, to co było. Na wieczór jeszcze będą ważne mecze oraz, a zobaczycie też na końcu tego odcinka, co trafiłem w paczce tej z gwarantowaną kartą Ones to Watch itp. Nie było za ciekawie. No i odbieramy nagrody. Wbiłem czwartą ligę. Zobaczmy, co ma. Paczka rzadkich zawodników ma paczka piłkarzy Prime. Paczka rzadkich piłkarzy, złota piłkarzy Prime. Niewymienne. Niewymienne są również paczka rzadkich piłkarzy. Złota paczka piłkarzy Prime. Chyba weźmiemy te po prostu niewymienne, czy te. Kurczę, bo te niewymienne jest 16 tysięcy monet. Wezmę to po prostu. Niby potrzebuję pieniędzy, no ale weźmiemy niewymienne. Może uda nam się trafić tu Jonathana Davida. Na pewno chciałbym kupić. W ogóle przebudowałem skład, to też wam zaraz pokażę. Chciałbym... O, cofnęło nas do szóstej ligi. No trudno. Nabijemy te mecze sobie znowu. Ech. No i zobaczmy. Mamy cztery paczki aż. A, bo jeszcze paczki za sezon, za te. Nie za sezony, no za sezon. Zobaczmy, co tu jest. Trzech złotych, trzech srebrnych i trzech rzadkich. Zobaczmy, czy coś trafimy ciekawego. Może jakiś jeden walkout by się przydał na pewno. Trafiamy Balde Diao Keite. Były zawodnik FC Barcelony.
Były zawodnik Lazio. No, ale bez większej historii. Srebrne karty. Jeżeli macie srebrne karty z Premier League, to polecam ich powystawiać, bo naprawdę chodzą bardzo wysoko. Co to? O cenie 8,3, czyli 8,2 jest najmniejsza, czyli tą paczkę otwieramy. Co mamy w tej paczce? Mamy ekrany, znaczy ogień. Mauro Icardi, mój ulubiony piłkarz Interu Mediolan zdecydowanie. Nie lubię go. Mam być szczery. Znaczy kiedyś go lubiłem. O proszę, Carlos Vela, możemy jeszcze go sprzedać. Julian Draxler, niestety, tych to mi się nie chce wymieniać. Wiem, że mam ich niewymiennych. Skoro mam ich w klubie, to mam ich niewymiennych. Zobacz. Dwie paczki z oceną 83 to 24, to jest 12 rzadkich, więc otwieramy 24, 7 rzadkich. Zobaczmy, co tu trafimy. I ogień zaledwie, czyli to będą ekrany Raul Jimenez. I Raula Jimeneza będę musiał chyba squicksellować. Chyba że to paczka wymienna. Nie, nie muszę na szczęście. Kondogbia, Gabriel Jesus, Mignolet. I też musimy go squicksellować, bo go już mamy. I zobaczmy następną paczkę. 12 piłkarzy, 12 rzadkich. Tu liczę, no też nie ma walkoutu, nie no, nie ma w ogóle zarobku. Tragicznie, musimy liczyć na ważne mecze, że coś poleci z ważnych meczów, no bo nie stać nas na kartę, którą chcę kupić. Nie stać nas ani na Jonathana Davida, ani na Jonathana Davida, ani na, ojejku, na Bambę. No niestety, 45 tysięcy na naszym koncie. I pokażę wam skład, jaki zbudowałem. Trochę też, nie wiem, gdzie mi te pieniądze uciekły, ale... A, no wiem już, na Taylora. Znaczy Taylor to jest Tyler Magloire i na Amaviego. No to tak wygląda nasz skład. Gramy Tylerem Magloire oraz Paskiem. Na środku pomocy gramy tutaj tą kartą Laurentem oraz Sanchezem. No i reszta niezmienna. No jeszcze Amavi doszedł, żeby miał zgranie Bamba. I właśnie tu musimy lepszego Bambę kupić, tylko nie stać mnie na razie. Ale sprzedam może jakieś karty i wtedy może bym mógł kupić. O, no macie też spoiler drobny, ale to nieważne. Może się domyślicie, może nie.
Proszę bardzo, tutaj. No, nie opłaca się sprzedać tych kart. Karty z Premier League 8.5, one są warte 7,5 tysiąca. No to jest śmieszne. Jeszcze mam pikę. No nie, nie uda, nie uzbieram niestety. Dobra. Dzięki za odcinek. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.